Są w Polsce takie oddziały onkologiczne, które są na parterze. To myśmy prowadzili dogoterapię w czasach właśnie absolutnego zakazu wchodzenia, kontaktu i tak dalej, bo okazało się, że jeden z psów uwielbia parapety. To oczywiście tu musi być znajomość swojego psa, no więc ta dogoterapeutka wiedziała o tym. I tutaj właśnie wpadła na ten pomysł, żeby psa wykorzystać na zewnątrz. I myśmy przychodzili na tą onkologię, ale od zewnątrz. Ten pies, który uwielbiał parapety, doskonale sobie radził, ponieważ to są takie oddziały, na których dzieci długo leżą. No to pies pamięta zapach, prawda? A one tam były przyklejone do tych szyb, tam te rączki i tak dalej. No bardzo wzruszające momenty. Mało tego, przychodziła babcia do dziewczynki, która tam już leżała siedem miesięcy. Przychodziła, przynosiła w torbie psa, po to, żeby jej postawić na tym parapecie, żeby jej pokazać i ona, dla niej to były największe chwile radości, bo ona bardzo tęskniła.